Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się Genshin Impact, w serii o tym samym tytule i zacznijmy od tego, że lecimy i że cyferki nie będą się dzisiaj zgadzały ze względu na to, że są przesunięcia, znaczy się odcinek, który powinien być dzisiaj nagrany jakieś 3-4 dni temu, jest przesuwany na jutro. Ten odcinek wskakuje teraz, bo jest bardziej na bieżąco, więc jest zamieszanie z każdej strony, nie przejmujemy się tym, lecimy tak jak są one wstawiane, nie ma to dużego znaczenia. To jest raz i to jest pierwsza sprawa. Druga rzecz jest taka, że mamy stream w najbliższy piątek, najprawdopodobniej 6, z tym, że mogą to być przesunięcia, do tego wrócimy na spekulacjach i spoilerach, więc zapraszam na tego streama, będzie pewnie we wczesnych godzinach popołudniowych, 12, 13, coś takiego, chyba że twórcy przesuną, a przesunięcie może być związane z tym, że wtedy jest wyjście aktualizacji 2.0 w Zenless Zone Zero, a wiadomo jakie HoYo ma priorytety, nie? Więc jest jak jest. Lecąc dalej, drobna errata i kilka dodatkowych informacji do przedwczorajszego odcinka z waszej perspektywy, z mojej strony wczorajszego, bo ze względu na wybory i wszystkie rzeczy naokoło nie udało mi się tego nagrać na czas i wstawić na wczoraj, żeby był jeden po drugim. Przesunięcia mimo to są i tak. Więc lecimy. Corrina, errata i nastawienie społeczności, bo tutaj kilka rzeczy się stało. Przede wszystkim Corrina przejęzyczyła się w trakcie wywiadu. Ja stawiam, że się przejęzyczyła, bo nie wydaje mi się, żeby była tak głupia, znaczy się nie zarzucam jej zbytniej inteligencji i rozeznania w temacie. Sam fakt, że poszła i to poszła do Paperback Guy'a, to z mojej strony jest bardzo głupi wybór, nie? Bo tak wybrała gościa na wywiad. Prawdopodobnie pierwszego, który ją o ten wywiad poprosił. Bo koleś jest znany z tego, że jest anty-SAG-AFTRA. Tutaj też jest zaznaczenie, że ludzie mu zarzucali, że źle pytania dobrał. To był wywiad bardziej niż debata czy jakiekolwiek kombinacje, więc rozumiem, do tego też za momencik będziemy się odnosili. Więc Corrina jest nieogarnięta, Corrina jest głupia, moim zdaniem, ale nie jest na tyle głupia, żeby nie ogarniać, co się dzieje w tym, o co tak bardzo walczy. Moim zdaniem ona się przejęzyczyła, miała na myśli Johna Patnu, Padu, jakkolwiek on się tam nazywa, powiedziała Jacob i ja za nią automatycznie powtórzyłem. Zresztą było widać moją minę, ale tak bardzo się spieszyłem, żeby ogarnąć odcinek i żeby zamienić miejscami to, co przedwczoraj było, że nie sprawdziłem dwa razy, więc powtórzyłem jej błąd, ale nie wiem, czy zauważyliście, powtórzyłem go tylko raz, bo za każdym razem później mówiłem sytuacja z Jacobem, a nie, że Jacob został zamieniony. Więc raz zacytowałem ją, a potem robiłem co mogłem, żeby nie powiedzieć czegoś, czego nie byłem pewny, tylko powiedzieć to na oko, więc mówiłem sytuacja z Jacobem. Więc Jacob Takanashi jest obecnym głosem Kinicha, to jest ten facet, który zastąpił Johna Patno, whatever, który nie jest częścią strajku, ale odmawiał pracy dla HoYo w solidarności ze strajkującymi, więc to jest pierwsza rzecz, moim zdaniem to jest przejęzyczenie, ale optyka jest tak zła, że nikt jej tego nie wybacza i wszyscy jej to wyciągają i wytykają bardzo mocno, więc społeczność nastawiła się anty-Paimon i to bardzo mocno nastawiła się anty-Paimon, ludzie wręcz wiwatują, otwierają szampany i no jest jak jest. Co więcej, chińska społeczność wyłapała ten wywiad z Paperback Guyem i jest on tam podawany, właściwie screenshoty i teksty, które oni mówią, wymieniają między sobą, znaczy się Corrina z Paperback Guyem, są podawane w języku chińskim, więc chińska społeczność jest bardzo świadoma tego, co się u nas podziało, znaczy u nas globalnie podziało i kręcą tą dramę dalej, co oznacza, że HoYo bankowo wie, HoYo nie jest w stanie już teraz udawać, że nie wie, co więcej, HoYo ma idealną podkładkę do uderzenia w Paimon, bo z jednej strony Paimon powiedziała, że nie będzie pracowała, dopóki oni nie podpiszą deala z SAG-AFTRA, oni nie podpiszą deala z SAG-AFTRA. Z drugiej strony ja dalej twierdzę, że ona kłamała w tym wywiadzie, mówiąc na temat tego wszystkiego, co się podziało, pomijając, że już moim zdaniem jest zwolniona, tak jakby od moich taką informację lekko można interpretować, ale co więcej, mówi na temat kwestii finansowej, że jej HoYo nie płaci, gdzie to nie HoYo jej płaci, tylko za pierwszym razem to była Formosa, a teraz nie wiem, jak się nazywa ta druga spółka, ale mogą to wykorzystać, żeby uwalić współpracę z nią, bo to jest kwestia, którą ona wspominała po pierwszej wtopie z Formosą, że Formosa jej nie płaciła i wtedy wspominała, że HoYo pomogło jej rozwiązać ten problem. I teraz nagle zmienia śpiewkę i drugi raz obwinia HoYo za to, czego HoYo nie zrobiło, a zrobiła to wtedy Formosa, więc wydaje mi się, że Corriny już więcej w grze nie usłyszymy. Ludzie bardzo mocno sugerują, że głos za Paimon powinna przejąć babka, która podkłada głos za Tribbie w Honkaiu Star Railu. Hayden Davi, nie jestem pewny, czy poprawnie to przeczytałem, ale to jest osoba, która podkłada głos za Tribbie, Trini i Trinon w Honkai Star Railu i idealnie by się nadawała na Paimon zdaniem społeczności. Nie mam konia w tych wyścigach, mi jest obojętnie, moim zdaniem powinien to być Chris Pratt. Lecimy dalej, lecimy dalej, tutaj nawet wam wkleję screenshota z pozdrowieniami AJS, jesteś awesome, zgadzam się z większością rzeczy, które przez ciebie zostały podniesione. Paperback Guy zrobił to mega profesjonalnie, nie cisnął po niej, chociaż mógł zresztą. <laughs> W następnym nagraniu nie był już tak profesjonalny. Zabrakło kilku zdań, ale widocznie miał bardzo ograniczone możliwości. Tak, to jest to, co mówiłem, to był wywiad. Mieli przygotowane pytania i ona miała do nich dostęp, tak jak w większości wywiadów mają dostęp wcześniej i mogą się zapoznać z pytaniami, jakie będą tematami, raczej nie konkretnymi pytaniami, tylko jakie tematy mogą zostać poruszone. Jako osoba, która robiła przy telewizji, tak to wygląda. Ludzie, z którymi są wywiady, z wyprzedzeniem plus minus wiedzą, o czym będzie rozmowa, żeby nie dało ich się podejść. I tutaj też zaznaczę, że Paperback Guy zrobił follow-up do tego wywiadu z konkretnymi dodatkowymi myślami. I jak rzuciłem wczoraj, że są trzy furtki, że mogło się podziać to, że ona kłamie, albo że mówi prawdę, ewentualnie, że zbiegły się dwie rzeczy naraz, to wydaje mi się, że faktycznie najbardziej prawdopodobne jest, że albo wiedziała, że już zostanie zwolniona, z Inside'u dostała jakieś informacje i sama rzuciła papierami, że nałożą się dwie rzeczy jednocześnie, że ona faktycznie była na wylocie, czy by zrezygnowała, czy nie, to by wyleciała, ale teraz postawiła wszystko na ostrzu noża i wygląda to tak, jakby to ona decydowała. A nie ona decydowała, jestem o tym wręcz przekonany. I ostatnia myśl, że jak będzie nowy głos Paimon, to reinstalujesz angielski dubbing i to jest dokładnie to samo, co ja zrobię, ale nie zrobię tego od razu, znaczy się będziemy szampan otwierali w momencie, kiedy HoYo zapowie, kto jest nowym głosem Paimon. Faktycznie Z czystej złośliwości zrobimy streama z otwieraniem szampana. O, bezalkoholowego, żeby nie było. A jeżeli chodzi o zainstalowanie anglojęzycznego dubu, to będzie w chwili, w której wejdzie nowa Paimon, to. Nawet to zrobię, bo widzicie, ja w opcjach nie mam. Jest japoński, a resztę muszę sobie dociągnąć. Więc jeżeli chodzi o angielski, to on się tutaj pojawi dla mnie w momencie, kiedy będzie nowa Paimon. Wood, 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 wood. Co do Paimon jest jeszcze jedna ważna rzecz, którą powinniśmy podnieść, czyli Paimon ma dziś urodziny. <laughs> Ale się złożyło, Dzień Dziecka! Paimon, tada! Super specjalny dzień jest! Jest! Urodziny Paimon, tak! Nie ma Paimon! Więc tu mamy jakieś tam dodatkowe informacje od niej, ale bawi mnie, jak to się cudownie w czasie zbiegło. Faktycznie cukier, cukier w me serce, tak? To jest cukier, to jest cukier. Cukier w me serce leje Paimon, płynny cukier, melasę, melasę. Jeżeli chodzi o jej arty, i jeden, i drugi nie jest zachwycający, jeden jest z Saurianami, a ja za Saurianami nie przepadam za bardzo, więc po prostu no jest jak jest, a ten chibiskowy to jest obżarta Paimon, więc też jest jak jest, więc no pamiętajcie po prostu odklikać, żeby wam się nie świeciło na czerwono, to jest chyba najważniejsze w tej kwestii, ale Paimon ma urodziny tego samego dnia co Arataki Itto, więc dla fanów Aratakiego rogatego, <laughs> droga pani Hina, <laughs> ten jest dużo lepszy, ten list mi się bardziej podoba. Mamy jego jedzonka specjalne, mamy te wszystkie rzeczy od niego naokoło, no i jego arty również są lepsze niż te Paimonowe, zarówno ten full realistic, <laughs> jak i ten chibiskowy, słodkie są, podobają mi się, jest git. I też pamiętajcie, jak macie, to zabrać go na specjalną przejażdżkę i nacieszyć się jego obecnością. W tym momencie, czy on jest na banerze? On w tym momencie jest nawet na banerze, więc można tę chwilę wykorzystać do złapania albo Aratakiego, albo jego Red Horn Storm Threshera, więc jak kto lubi, jak kto lubi. A ja przeskakuję do stwierdzenia, że Mermay ludziska dzisiaj po raz ostatni jakby takim trybem z podsumowaniami zrobimy to jeszcze raz gdzieś w okolicy czwartku, piątku, bo w piątek łapiemy się z Secią na decyzję co, kto, gdzie i do kogo, więc zapraszam po spekulacjach i spoilerach, będzie to rozbebeszone. Więc lecimy w, uwaga, spekulacje i spoilery, spoilery i spekulacje. Jeżeli ktoś nie przepada, to polecałbym przewinąć dalej. Pamiętajcie, wziąć wszystko z wielkim przymrużeniem oka i jeszcze większym ziarnem soli, bo nie wszystkie z tych informacji muszą okazać się prawdziwe, niektóre z nich mogą być trefne od samego początku, a inne prawdziwe w momencie wycieku, ale zmieni się do chwili wejścia na serwery live. I dzisiaj będziemy minimalistycznie na spekulacjach i spoilerach, nie oznacza to, że nic nie ma, tylko po prostu odcinek roztył nam się strasznie, więc lecę minimalistycznie. Pierwsza rzecz to są daty, które się popojawiały, powyciekały i są kalkulowane przez ludzi, więc tutaj są zarówno likowe informacje, jak i po prostu nasze przewidywania, co powinno być. Pierwsza rzecz to jest, że 6 powinien być live'a i do aktualizacji 5.7 i to, co powtarzam, 2.0 wtedy startuje w Zenless Zone Zero, więc bardzo możliwe, że przesuną jeden dzień później. Zobaczymy. Na chwilę obecną Paimon robi na tyle dobre zasięgi, że mi nie będzie przeszkadzało to przesunięcie o jeden dzień, ale normalnie bym panikowałbym strasznie. Kolejna rzecz, której się możemy spodziewać, to 16 czerwca preload do aktualizacji 5.7 się powinien pojawić i 16 wieczorem, 17 Powinniśmy mieć pierwsze sensowne leaki. Tutaj w tej rozpisce jest zaznaczone 18 czerwca, że aktualizacja 5.7 zostaje puszczona i mamy pierwsze leaki, gameplay postaci z aktualizacji 5.8. Tak, mamy pierwsze rzeczy z bety. Z data miningu preloada powinny być 16-17 pierwsze, więc ja bym się bardziej spodziewał tam. Lecąc dalej, ostatnia rzecz, 23 czerwca będziemy mieli zapowiedzi, najprawdopodobniej zapowiedzi nowych postaci, które powinny się pojawić w aktualizacji 5.8, bo teraz już coraz głośniej się mówi, że 5.8 będzie miał swoją nową postać. Do tego też pewnie wrócimy na odcinku, który albo był wczoraj, albo będzie jutro z waszej perspektywy. Więc to jest jedna informacja. Druga informacja jest na temat tego, że w Chinach jest kolejne badanie rynku i to mi się podoba, bo z tych badań rynku mam o dziwo troszkę więcej informacji niż z rzeczy, z których miewałem do tej pory, więc zauważyliście, że to się fajnie, fajnie potwierdzało w minionych miesiącach, więc jeżeli chodzi o fan favority i postacie, które będą do zdobycia, jest badanie gruntu na zlecenie HoYo oczywiście przez spółki zewnętrzne. Badanie jest, z tego co rozumiem, podzielone na różne grupy wiekowe, płeć i parę innych rzeczy, takich jak grupy zarobkowe. Nie mogą bezpośrednio pytać o zarobki, ale wiecie, to się tam jakoś dzieli, że oni wiedzą, o co chodzi, czy są z terenów o dużym zagęszczeniu zamieszkania, czyli z Szanghaju, czy z bardziej wiejskich i tak dalej, i tak dalej, więc mają to bardzo ładnie podzielone, z tego co rozumiem, przynajmniej na chwilę obecną tak to widzę. I pytanie jest o to, na jakie postacie czekają najbardziej i jakie postacie są dla nich inspirujące, czy co chcieliby zobaczyć w Genshinie, jakie postacie z innych serii, z innych gier. Coś podobnego do tej ankiety, która była w WoWie. Stwórz swoją ulubioną postać, ukochaną postać, co chciałabyś zobaczyć w WoWie. To tutaj jest coś takiego, ale nie aż tak rozbudowane te pytania. Są pytania o konkretne postacie, które się przewijały z imienia bądź imienia i nazwiska w Genshinie, więc są konkretne imiona do zaznaczenia, że o tego chciałbym, tamtego chciałbym zobaczyć, ale są też pytania bardziej otwarte, że potrzebuję więcej ninży, nie? I coś takiego. Sama ankieta, z tego co rozumiem, nie jest aż tak bardzo rozbudowana jak to, co myśmy mieli w WoWie, ale jest nie zdarzało się wcześniej, przynajmniej ja nie widziałem, żeby coś takiego było, więc tak. Możliwe, <laughs> bankowo, lista jeszcze nie jest ustalona na rząd aktualizacji Nod-Krajowych. Czyli co w Nod-Krai będzie, to HoYo plus minus wie, ale jakieś odstępstwa i zmiany, szczególnie w temacie czwórek, są bardzo prawdopodobne. Jeżeli chodzi o piątki, też mi się wydaje, że może się zmienić. Jeżeli ta lista, o której na wczorajszym odcinku mieliście, jest poprawna, to tam jeszcze mogą być roszady i przesunięcia. Jeżeli faktycznie to są wszystkie postacie, które grywalne będą. Lista nie jest ustalona. HoYo zbiera informacje od chińskich graczy, na kogo wydaliby najchętniej kasę i w pytaniach do wyboru zostały mi rzucone dwie rzeczy. Nie ma kapitano. Więc jeżeli ktoś się zastanawia, czy można zaznaczyć kapitano, że chce kapitano grywalnego, to jedyne, co można zrobić, to w pytaniu otwartym napisać, że chce kapitano do przytulenia grywalnego. Ale jest coś, co mnie zaskoczyło, czyli jest Adepti. Nie konkretna czy konkretny Adepti, nie to, że mamy Madame Ping, tylko jest Adepti, że chce kolejnego Adepti. Więc to są te dwie rzeczy, które tam jeszcze parę innych delikatnych, ale tu już nie będziemy rozbebeszali, bo tego jest troszkę więcej. Zobaczę, jak będziemy mieli jakieś wstępne wyniki i usłyszymy, czego chcą chińscy gracze.
Może być ciekaw. Tyle ludziska. Zapraszam was teraz na Mermay. Tu macie wiadomość, którą rano wczoraj z waszej perspektywy wstawiłem do wszystkich rano, jak rano 12 już była masakra. Że to jest info dla tych, którzy nadrabiają. Do czwartku, do północy macie czas, jak coś będzie wstawiane w piątek rano, to nie mogę zagwarantować, że weźmie udział w konkursie, bo my w piątek się z Secią łapiemy, tylko jeszcze nie wiemy o której godzinie. Więc w minione 2 dni podziało się bardzo dużo. Ostatnio skończyliśmy na Psycho, Dungeon jako syrenka, a teraz lecimy z Shigi, Kinich z muszlą, której zamyka pewną rybkę. <laughs> Ale podobieństwo, o, kocham, cudowne, piękne. Barbara. I Barbarka jest prześliczna, przemega, przesłodka, widać do czego nawiązuje. No i też oczywiście melon. Trzymamy poziom bardzo dobrze. Wentylacja, nadrabianie z Mualani tutaj jest i u góry też widzę kolejną cudowną rybę. A Mualani jako rekinek, bo jak żeby inaczej. Wentylacja, kacina i mamy kacinę z... <laughs> Dostała czapeczkę. Jestem zachwycony. Shigi z basienką. Basienka na papierze zawsze wygrywem. Zaraz za tym jest Kinich i to jest ta ryba, która przykuła moją uwagę wcześniej. Jest i Kinich, jest i ta ryba, ale wygląda kozak. Jeszcze te wąsy takie, nie? Podoba mi się to, plus papier, wiecie. Ja mam słabość do tego, ja mam straszną słabość. Shigi. Uuu, mocno. Posępne serce z Baldur's Gate'a. Obym się do jutra wyrobiła ze wszystkimi pracami, ale no jeszcze kilka zostało. Shigi, aż tak się spieszyć nie musisz. Nie wiem, czy słyszysz te słowa, bo to było 2 dni temu. No, 2 dni temu. Jeszcze Sauriany, Barbarka i Bennett jutro lub pojutrze od wentylacji, ale jeżeli słyszycie moje słowa z opóźnieniem, to <laughs> jest cudny. Jeden z drugim jest... <laughs> Ma to spojrzenie kolorowe, saurianowe. Shigi, dziś wlatuje jeszcze Lumi, więcej już nie dam rady, pora iść do łóżka. I prawidłowo, nie ma co się przemęczać. Mówiłem, że damy trochę bonus czasu. Teraz mam wyrzuty sumienia, że wcześniej wam nie dałem znać, że możecie powalczyć. Tozono, na koniec Mermeja, Barbarka epatująca szczęściem dla wszystkich. Jakby ktoś chciał na Instagrama do Tozono, to jest Tozono_art. I Barbarka epatuje szczęściem, emanuje szczęściem i jest osą i ja uwielbiam. To są rapidografy, czy to jest czarny długopis? Bo to może na dwoje babka wróżyła. Ja bym stawiał, że to jest rapidograf, ale to jestem ja. Zaraz za tym Foka, dzień 31, Bennett jako Chimera, Kraba, Pustelnika, Żółwia oraz Meduza oraz cała kolekcja Chimer oczywiście. I jest, i jest, i jest ci on, i jest ci on, i tutaj znalazł swoje miejsce, więc jest już komplet zamknięty. Zaraz za tym jest Janeczkowa jako Syrenka i wygląda, już widzę, jak robi te wiry z wody podczas swojego machania łapami. Po prostu jest połączone jedno z drugim. To jest Shigi również Karlach. W tym wypadku bardzo przyjemnie mi się ją robiło i bardzo przyjemnie wyszła. Dziękuję. Jest mega. Zaraz za tym jest Mualani i jaszczur z głębin Kinich. <laughs> Jaszczur z głębin. <laughs> Nie no, Jaszczur z głębin zrobił robotę jak dla mnie totalną. A to jest Melon, potrzebuje ktoś grafika bez perspektyw i wymagań. Ja się do ciebie odezwę, Melon. Ja się do ciebie pyknę, wiesz? Tak, więc to jest Lynn Allen zdjęcie, a to jest praca od Melon. Jula, lekko spóźniony fanboy Barbatosa jako syrenka i mamy go. <laughs> To, tak, odejdź siło nieczysta, totalnie, z obraża. Jula, jesteś osą, a my lecimy do Shigi. Ifa i jego Saurian. Kakałku kochany, kakałku kochany jest kochany, ale ma też. W ogóle poza jest wyrąbie. Porozmawiajmy o tym, nie? Przełknąłem straszny suchar. Shigi, ostatni dzień i ostatnia syrena, czyli nasza gwiazda Benio, przez co ma aż tyle rozgwiazdek, ale jak tu go nie kochać? Dziękuję bardzo za zabawę, udało mi się pierwszy raz zrobić wszystkie dni mimo trudności, więc jestem zadowolona i cieszę się, że mogłam patrzeć na wszystkie inne cudowne prace. To ja wam dziękuję, jesteście fantastyczni, a ten Benio jest dla mnie wygrywem, jest mega. Te cudowne przejścia kolorów na tych jego wszystkich płytewkach, całej reszcie. Aislinn, spóźniony Ifa i gościnnie Boothill. Szkoda, że nie zdążyłam zrobić więcej rysunków, ale zaraz mam sesję, więc się nie wyrobiłam. To jest wiadomka, to jest gra i zabawa dla ludzi, którzy niestety w maju mają trochę więcej luzu i nie wiedzą, co z tym czasem zrobić. Haha, ha, ha. Powiedział człowiek, który nie ma czasu i ma zaległe z 5-6 nagrań. Tu mieliśmy Aislinn, a my lecimy teraz do Enkai. Bennett to już koniec, nie ma już nic, jesteśmy wolni, możemy płynąć. Wcale nie zapomniałem dorysować piątego palca u rąk. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie no, można powiedzieć, że jest tam z tyłu, że nie widać. Oraz przesyłam link do karty, jakby ktoś chciał znaleźć Enkai poza Discordem, to jest, jak ktoś korzysta z kart, to tam też można. To no, nawet nie wiem, co to jest, tej usługi nie kojarzę. Ravi, Kek i Chichi w formie morskiego króliczka. Mamy Kek i mamy Chichi i jest to piękne połączenie. Co do Kek, nowe animacje dla niej są wgrywane na skinach, więc nowe rzeczy się zbliża, ale to o tym pogadamy nie dzisiaj, ale na spekulacjach i spoilerach. Ether the Plant, Bennett z Barbarą. Znaczy, to byliby niezłą parą, ale ja dalej shipuję Bennetta z Fischl, bo to jest bardzo beneficial. Nieważne, nie było tej kwestii. <laughs> Idziemy do C7 i do Benia! Benoit! Jest i jest i jest, wymiata. I na koniec peleton na chwilę obecną zamyka nam z dziś rano o 8:33 jedna z moich ulubionych postaci, czyli Basia i Dalia, i wyglądają fantastyko. Dziękuję Ci. To są wszyscy, którzy zdążyli do 1 czerwca do godziny 15:30 wstawić swoje prace. No, 15:28. Resztą zajmiemy się przed wynikami. Dziękuję Wam za ten Mermay, było fantastycznie. Jesteście awesome. Wprowadziliście bardzo dużo koloru i radości w moje życie. Dziękuję w imieniu swoim Seci, ale też wszystkich, którzy oglądali tę pracę, bo to była świetna przejażdżka. A ja wracam do tego, co jeszcze nie nagrane. I mając Mermay za sobą, przypominam, że już nie trwa, ale do piątego, do czwartku, do północy możecie śmiało wrzucać jeszcze pracki. W piątek będziemy z Secią decydowali co, kto, gdzie i jak, do kogo, co poleci. Więc to jest jedno. I Quantum Imaginary wciąż leci do przodu, więc zapraszam do wspólnej zabawy, rzecz jasna. Dzisiejsza miejscóweczka została podesłana przez Oliweder. Pozdrawiam cię bardzo mocno i serdecznie. Jesteś osą, wieki nas tutaj nie było zazwyczaj. Jak ja wybieram miejscówkę, to jesteśmy tutaj. Rzadko kto to w ogóle wstawia. A nie wiem, czy pamiętacie, w pierwszych odcinkach prawie zawsze siedziałem na rękach Barbatosa gadając, więc od tego się ta seria praktycznie zaczęła. No więc jesteś osą, dziękuję za wysyłanie tak cudnych miejsc. I to jest już wszystko, co ja dzisiaj dla Was mam przygotowane. Jeśli Ci się podobało, to nie zapomnij dać łapki w górę. Jeżeli wręcz przeciwnie, to poproszę łapkę w dół. Życzę Ci miłego dnia, dobrego jedzonka i świetnych pięciogwiazdkowych rolek. I niech Bożek RNG Wam sprzyja. Korzystając z okazji, chciałem bardzo mocno i serdecznie podziękować wszystkim wspierającym. Wasze wsparcie jest nieocenione. Lisi magowie, wasza magia jest potężna, jesteście osą. Lisi arcymagowie, wasza magia jest arcypotężna, jesteście arcyosą. Lisi Twitchernauci, wasza magia jest Twitcher potężna, jesteście Twitcherosą. I wstępnie dziękuję również Fushi, bo widzę, że coś mi wysłała podpisana jako Genshin, ale jeszcze nie sprawdzałem, co to jest, więc jeżeli to jest coś na napisy końcowe, to wstępnie dziękuję. Miłego, do następnego i hej! Chciałem zrobić krótszy odcinek, bo zamieszanie dzisiaj jest. To nie dane mi jest zrobić krótszego odcinka. No nie dane mi jest, ale macie Noelkę.